Jesteśmy właśnie na wyciągu na Harendzie, wjeżdżamy na nasz piękny stok, na którym odbywają się Akademickie Mistrzostwa Polski. Rozmawiamy tutaj z panem trenerem.
Jestem trenerem Uniwersytetu Przyrodniczego z Wrocławia, moje nazwisko Charpantidis Grygory.
Co pan sądzi na temat przejazdu swoich dzisiejszych zawodników, którzy biorą udział obecnie w slalomie, eliminacjach do finału slalomu? Za chwileczkę snowboardziści. Jakie są dzisiejsze szanse dla uniwersytetu?
Wydaje mi się, że w naszej kategorii, czyli w akademiach, mamy gdzieś szansę na czwarte, piąte miejsce. Z tej racji, że większość moich studentów niestety nie była zawodnikami, to są wszyscy pasjonaci narciarstwa, ale którzy nie mieli nic wspólnego z narciarstwem w latach młodzieńczych. Także uważam, że sam fakt uczestnictwa i ukończenia tych zawodów, które są naprawdę bardzo, bardzo trudne, z racji tej, że no niestety co roku nam tutaj aura sprzyja, spłata dosyć takiego poważnego figla jest bardzo miękko i niestety trasa się, no jest bardzo trudna, delikatnie mówiąc.
Odnośnie zjazdów snowboardzistów, dużo pan tam zawodników zgłosił do dzisiejszych zawodów?
Jeżeli chodzi o snowboardzistów, myśmy zrezygnowali z wystawiania w tym roku snowboardzistów z racji tej, że większość moich snowboardzistów i snowboardzistek miała deski miękkie. A wiadomo, że to nie jest high part, to jest slalom i to trzeba mieć twarde buty, twardą deskę, bo jedyna taka gwarantuje jakieś zajęcie jakiegoś przyzwoitego miejsca w tych zawodach.
Znaczy, szczerze mówiąc, jeżeli odnosimy się już do tych warunków tutaj na stoku, to jakby tak jednak ta miękka deska bardziej może się przydać na tych nierównościach, na tych, tak że tak się wyrażę, kolejnach po poprzednich narciarzach.
Ja wiem, to znaczy bym się z tym polemizował z tej racji, że po przejeździe 10 zawodniczek jednak ta górna warstwa tego błotka śnieżnego zostaje wydrapana i zostaje jednak twardo, jest lód, także jednak mimo wszystko trzeba mieć długą, długą i twardą deskę. A miękkie buty nie pozwalają prowadzić tej deski po określonym śladzie najkrótszym.
Ślicznie dziękuję. Z wyciągu na stoku Harenda, Jakub Nowotny i pan
Grygory Charpantidis, dziękuję bardzo.
Sport All, wszystko o sporcie.